Ja mam. Ale żyję, żyję.
Wchodzę w beat, jest git, wow, łapie się zagnata. Poprawiam spodnie, no bo przeszkadza mi knaga. Twoja dupa patrzy, wiem, że chciałaby polatać. Gotowa ryzykować, chociaż to droga pod zakaz. Płynę pod prąd i tak już od mało lata. Od mało lata latam, ale nie złamałem zasad. Idę do przodu i nigdy się nie zawracam. I tak nie miałem nic, więc nie było do czego wracać. Poznałem biedę, wiem, co to jest ciężka praca. Legalna płaca się całkowicie nie opłaca. Rzucają towar i oszukują na watę. Nie puści pary brata, nawet na waliografa. Balety co tydzień, co tydzień gruba zabawa. Porobiona młodzież, bo dealer na nich zarabia. Ja wolę sport, a nie zatkana kichawa. Ciężka praca, piąta seria, spompowana łapa. Nie jestem święty, ale życie chcę poukładać. Sądy chcą karać, choć sami mają w chuj bałagan. Policja znajdzie na ciebie zawsze paragraf. To jak pułapka, nie poruszaj się bez adwokata. Kupione media, wszystko to propaganda. Człowiek chciwy jak polityk, który własny kraj okrada. Ja nie na sezon, rap to moja zajawka. Otwieram dach, noga na gaz i dalej dopierdala.
Ej, znowu poznaję ten dźwięk. To kolejny milion mi bang. Pizdy, mają mokre gacie i lęk. Słyszę te drgania ich szczęk.
Nigdy mi nie wejdzie suka na łeb, choć świeci cyckami jak LED. Windy nie było, jak chciałem tu wejść, więc po schodach zacząłem biec. Czy więcej pieniędzy, tym więcej jeszcze kłopotów. Tu stare ziomki z bloków zamienili się we wrogów. Sukces tu dziwka, a ja nadal taki sam. Szybka weryfikacja, kto fałszywy, a kto brat. Tylko chlać chcą, ćpać chcą, cały tydzień gaz. Ty jeśli masz do mnie problem, kładę lachę ci na twarz. Krąży patrol, broń, nadużywają odznak. A w solówce sam na sam nie miałbyś ze mną żadnych szans. Na mnie świecą się diamenty, bo taki jest biznes. Na bok.